Kochani, witam serdecznie na odcinku z losami. Zestaw losów za trzydzieści złotych. Mam pięć e, tych po dwa. pięć takich samych, czyli szybką kasę. Mam tutaj odwrócone w ten sposób, żeby nie było widać. Także jeszcze tu też nic nie zaglądałam. Jest pięć razy szybka kasa i mam po dwa z tych za pięć złotych, czyli gorąca kasa i słówka. To ja sobie tutaj je to położę, jakoś pomieszam i będę sobie tutaj losować. I będziemy szukać w ekspres losach tych obiecanych wygranych. Ja tu może trochę zbliżę. Biorę pisak, nie drapak. I co ja tu wylosowałam? Gorącą kasę. Dobra. Składam i szukamy. I szukamy. Może wezmę jeszcze bliżej, o w ten sposób. I szukamy jedenaście. Czy mamy jedenaście? Ja tu się muszę powoli skupiać, bo tu nie ma. trzydzieści dwa mamy papryczkę. Czy wy widzicie dobrze ten niebieski? trzydzieści dwa mamy, dwadzieścia jeden. Nie mamy. siedem. siedem nie widzę. osiemnaście jest. dziesięć. osiem. dwadzieścia trzy. dwa i trzydzieści siedem. Nie widzę. Dwie papryczki tylko trafione. Niestety, ale sobie jeszcze to potem sprawdzę. Losujemy kolejne, ale coś mi się wydaje, że chyba tym słabo widać. Biorę inny. Zobaczymy tym. Co ja teraz mam? Gorącą kasę? Nie, coś innego tu wylosujemy sobie. Wylosujemy sobie szybką kasę. O. I zaraz zobaczymy, czy tym będzie lepiej widać. Szukamy dolarka. Nie ma. Ten pieniążek jest. Podkowy nie ma. Siódemka jest. O! I to też jest. Czyli mamy dwa złote. No tym też okropnie widać. A wezmę chyba ten ciemny. Tu mamy dwa złote. Dobra. Następne to, co będzie, też szybka kasa. I tutaj tym granatowym będzie chyba najlepiej widać. I szukamy podkowa. Jest, kości są.
Ten dolarek nie widzę, worek jest i gwiazdka jest. Czyli tu wychodzi na to, że jest pusto. Następna szybka kasa. Jak szybka, to szybka. Karty są. Moneta jest. Podkowy nie widzę, gwiazdka jest i worek jest. Ale wygranej nie ma. Dobra, następna szybka kasa. Co mi tu z tych trzydziestu złotych oddadzą? Serduszko mamy, świnki nie mamy. Mamy kartę i mamy ten dolarek, czyli znowu mamy dwa złote. No dobra, to do wygranych. Teraz weźmy sobie może te słówka. Jeszcze dzisiaj nie były. To jest taka dosyć długie. Nie zmieszczę, ale muszę to jakoś Wam pokazać. O, tak, to jest za daleko. Tak, Fundacja Geodezja z ostatnim. Dobra, będę przesuwać. Gaz. G, A, Z. Jest. Rum. R, U, M. Jest. Sofa. S. Nie ma O. Waza. Nie ma W. No teraz robią pod górkę barok. Szukamy w, wyraz, w, w literkach barok. Nie widzę B. Teraz szukamy kokon. Wyraz szósty. Kokon. Nie widzę K. Teraz szukamy szczura. Szy. Nie ma C. Teraz szukamy skansen. Wyraz ósmy. Chyba nie było K, nie? S. No właśnie, nie było K. Teraz szukamy fundacja. F, U, nie ma N. I geodezja. G, E, nie ma O. No dobra, są dwa wyrazy. Słówka puste. No to weźmy sobie kolejne słówka i szukamy. Cis. C, I, S jest. Kos. K, nie ma O. Teby. T, E, B, Y. Teby są. Azja.
A, Z, nie ma J, klosz, K, L, nie ma O, walor, W, A, L, aha, nie ma O, kredyt, K, R, E, nie ma D. Kartusz. Teraz szukamy, tutaj jest kartusz. K, A, R, T, nie ma U. Teraz Kalwaria. K, A, L, W, A, R, I, A. Kalwaria jest trzeci wyraz. Archetyp. A, R, H, E, T, Y. Archetyp jest czwarty wyraz. Pięknie. Cztery wyrazy. Według legendy to jest dziesięć złotych. No to te słówka oddały za, za te dwie, za wkład tych słówkowych. I ostatnia szybka kasa. I tu szukamy sobie monetki. Nie widzę, koniczynka jest, karty są, e, kości są, korony nie widzę i świnka jest, czyli to jest też puste. Co ja mówię, tu jest ta monetka. Ale nie ma worka, nie ma serca. Czyli linia się żadna nie utworzyła. I ostatnia, ostatni los na dziś to gorąca kasa. Tu mogę Wam zbliżyć. I szukamy trzydzieści pięć. Nie ma. dwadzieścia cztery. Nie ma. dziewiętnaście. Nie ma. trzydzieści. No to to nic nie będzie. jedenaście. jedenaście nie widzę. cztery. cztery nie widzę. trzydzieści sześć. Jest tutaj jedna papryczka. trzydzieści sześć. Teraz siedem jest na górze. siedem. trzy. trzy nie widzę. I jeden też nie widzę. Czyli też dali tylko dwie.
Dali tylko dwie papryczki. No dobrze. Na trzydzieści złotych. W sumie na dziewięć losów chyba było, bo były cztery te po pięć i pięć po dwa. <clears throat> Tak, to było dziewięć losów. Na dziewięć losów wygrały trzy. I już Wam mówię, wkład był trzydzieści złotych. Tu mam w słówkach dziesięć i tu razy po dwa, czyli czternaście. No prawie połowa, można powiedzieć. No to też nie jest źle. czternaście złotych. Ja sobie jeszcze za chwilkę to wszystko posprawdzam, ale wydaje mi się, że się nigdzie nie pomyliłam, tak chyba jest. Także dziękuję Wam pięknie za obecność, za oglądanie i serdecznie zapraszam na kolejne odcinki. Pa!